Witam bardzo, bardzo serdecznie zodiakalne bliźnięta z horoskopem na nowy tydzień od trzydziestego października. Zobaczymy sobie, kochani, jaki to będziecie mieli przepiękny tydzień. Sprawdzimy sobie energię każdego dnia, plus energię miłości i energię pracy. To, co jest najważniejsze. Bliźnięta, nadchodzący tydzień. Bliźnięta, bliźnięta. Poniedziałek, wtorek, środa u bliźniąt, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Tylko wezmę swoje pierze. O, i niedziela, kochani. I teraz tak, w, dziesio- w dziesiątce buław macie tutaj przemęczenie, przepracowanie. Myślę, że będzie bardzo męczący, pracowity dzień tego dnia. E, kochani, sądzę też, że bliźnięta po prostu mogą być zmęczeni. E, jest to tak, że czasami przez dłuższy czas pracujemy i potrzebujemy dłużej odpoczynku, także to nie muszą być dodatkowe absolutnie rzeczy do zrobienia. To są rzeczy, które mamy do zrobienia, które postanowiliśmy, że zrobimy, no i jest tego sporo, tak? Mamy sporo do zrobienia, także yy, męczy nas ta sytuacja, ciężko jest nam to wszystko jakby ogarnąć tego dnia, albo godzin nam jest za mało, albo po prostu jesteśmy ogólnie wycieńczeni, chcielibyśmy coś innego robić, a się zobowiązaliśmy to robić, tak? No i tutaj macie w tej dziesiątce, zobaczcie, jak on trzyma, tak? Te wszystkie buławy. No, no wypadają mu, dużo postanowił, że tyle będzie ich trzymał, no i trochę dużo, rąk mu brakuje. No i dosłownie to jest tak czasami, że nam brakuje po prostu rąk. No, potrzebne by były cztery ręce, żeby to wszystko zrobić. Albo mogliśmy mniej wziąć spraw do zrobienia, tak? Bo tu trzeba i w urzędzie załatwić, i w pracy, i w domu, także wszystkiego, wszystkiego pełno jest. Yy, jeśli chodzi o wtorek, bardzo fajnie się Wam pracuje we wtorek. Czy to w domu, czy to w firmie, gdzieś tam w pracy, w jakimś, yy, gdziekolwiek, cokolwiek robicie, tak? To jesteście w grupie ludzi, nie jesteście tego dnia sami. Także możliwe, że w poniedziałek było coś męczące dla Was i we wtorek Wam zaproponuje ktoś pomoc. Możliwe, że o tą pomoc sami poprosicie lub po prostu dojdzie ktoś, kto użyczy Wam swoich rąk. I tu jest taka, w trójce nawet jest taka fajna współpraca, Wszyscy mamy podobny cel i nam fajnie to w grupie idzie, tak? To tak jakbyśmy robili w domu, z, tak zgwizdali się, robimy, chodźcie porządku i każdy po prostu sobie jedni łazienkę robi, a drudzy kuchnię i wszyscy, wszyscy z, zrobią i każdy ma potem swój czas, wszyscy są powiedzmy, że zadowoleni. Także tutaj wtorek jest dobry dla Was, korzystny, także miły, pożyteczny i też jesteście zadowoleni z tego, że ktoś Wam pomógł, że ktoś tam jest, że nie jesteście sami. Środa rewelacyjna, coś miłego Was spotka. Cokolwiek było wcześniej, to w środę pójdzie w niepamięć, także jesteście uśmiechnięci, pełni witalności, dobrego humoru. Jeżeli sami go nie mieliście, to ktoś ten humor wniesie w Wasze życie. Także czas na robienie czegoś, co sprawia Wam przyjemność. Właśnie w środę to zrobicie. Czwartek jest zmiana. Czwartek, wasze życie ulega jakiejś małej zmianie, malutka zmiana przychodzi, u niektórych może być to większa zmiana. Podda- powinniście poddać się tej zmianie, nie sądzę, żebyście na siłę się starych jakichś schematów trzymali. Po prostu coś ma skończyć się, odejść, runąć i pozwolicie temu. Kogo ma nie być, powiedzmy, w waszym życiu, tak? Ktoś się obrazi czy coś, to pozwolicie tej osobie odejść. Robicie w swoim życiu takie, taki remament, takie sami, czasami osoby same, tak, w wieży są gotowe na zmiany, czasami po prostu los jakby dla nas zsyła te zmiany, no i wtedy nas te zmiany czasami mogą zszokować, bo jak sami postanawiamy coś zmienić, bo coś źle się układało, no to czasami ciężko jest się rozstać z tym czymś byłym i nie jest to miłe, ale przynajmniej wiemy, bo mamy kontrolę. Ale jak y, jest coś u Was w ogóle w życiu, wiem, że coś, co powinno ulec zmianie. Czym dłużej się byście trzymali tego czegoś, to tym ciężej Wam będzie później, a to i tak idzie jakby ku, ku końcu, ku zagładzie, tak? Bo ta wieża, ona po prostu budowana była krzywo. Ta wieża w Twoim życiu, tak? To, co tworzyłeś z kimś, coś, nie było na dobrych fundamentach, dlatego i tak to by odeszło. Także śro- po środzie, czwartek to jest dniem właśnie tej zmiany. Piątek macie, pazia buław, cudowna energia, tu tak jakby po zmianie przychodzi energia do jakiegoś działania. Dochodzicie do wniosku, że macie czyste pole i chcecie tam coś zrobić. Zobaczcie, gdyby to było wasze życie tutaj w tej karcie, a ta wieża to były rzeczy, które nie były dobre, ale się trzymaliście, bo byliście przyzwyczajeni do tego, to było coś znanego. Niektórzy mogli mówić, że lepiej mieć byle co coś niż nic nie mieć i tak było to.
Ale to się na przykład kończy. Wywalacie to i macie taki pusty, fajny plac. I ten paź na przykład następnego dnia w piątek wiedziałby, że tutaj czas coś zrobić, bo jest puste. Dlatego to jest taka fajna energia działania. Macie takiej młodej energii dużo, będzie wam się chciało robić, będziecie mieli fajne takie, um, może nie tyle co pomysły, ale będzie chciało wam się jakby rączkami coś robić, coś działać, coś tworzyć. I tutaj w sobotę macie asa mieczy. As mieczy pokazuje wasze, wasze przemyślenia nad własnymi działaniami. Może być, że jakby dopracowanie tego czegoś, co tutaj będziecie robić, ta osoba nie do końca jeszcze jest, nie ma doświadczenia, tak? Także to, co w piątek zrobicie, może trzeba będzie w sobotę poprawić, może przemyśleć, jak tu zrobić lepiej, bo może jakieś zauważycie niedociągnięcia w swoich działaniach. Dlatego sobota tutaj pod znakiem, pod znakiem sprzątnięcia czegoś, dosłownie, bo odcinamy też, wyrzucamy podobnie jak było w czwartek, ale też wprowadzamy nowe pomysły, nowe zmiany, nad czymś robimy, ale to jest, zapraszamy do swojego życia rozum, dlatego robimy to mądrze, roztropnie, pomału, nie tak jak tutaj w piątek, szybko na łapu capu, tylko z takim doświadczeniem. I niedziela macie jako dzień odpoczynku, to tak jakby bliźnięta miały w niedzielę odpoczywać. Dosłownie jak on tutaj wisi, to tak jakby miały gdzieś usiąść albo się <laughs> położyć i nic nie robić. Ale osoby, które powiedzmy nie mają jakby możliwości odpocząć, bo tego dnia mają gdzieś pojechać, czy pracują, bo są też przecież prace, gdzie trzeba iść w niedzielę, na przykład policjant, tak, czy pogotowie, czy coś, no to też w szpitale, tak, no pracują w niedzielę. Dlatego to jest dzień na nasze przemyślenia, takie ciągnące się troszeczkę jakby z dnia poprzedniego, jakby z soboty, bo to są myśli, a wisielec to też są myśli. On obserwuje, on myśli, on się rozgląda. Ty właśnie, bliźniaku, się rozglądasz, patrzysz, myślisz nad tym, co masz zrobić, co zrobiłeś, przyglądasz się wszystkiemu, wszystkim też może być. Także tutaj też obserwacja jest, z innej perspektywy na coś patrzysz. Ja zaraz zobaczę sobie energię pracy na nadchodzący tydzień dla bliźniąt. Energia pracy. Jaka jest energia pracy, kochani? Energia pracy jest świetna. Macie kartę Rydwan. Rydwan to do przodu, to dosłownie jak mamy tutaj w piątek i w środę też i we wtorek też, tak? Także no w sumie w czwartek też, wtedy kiedy jest wieża, bo to wieża nie powoduje, że leżymy i czekamy, aż nam cegły pospadają na głowę, tylko biegamy, uciekamy, tak działamy, no to cały tydzień jakby, oprócz na pewno Yy, czwartek mówiłam, tak? Oprócz na pewno niedzieli, bo niedziela to nie jest tym dniem. No ale poniedziałek też, bo też zobaczcie, jacy jesteście tutaj zapracowani. Dlatego widzę, że macie fajne pomysły, wiecie, do czego chcecie dojść, macie coś takiego w sobie, takiej dużo chęci, tak jakby ktoś wam zatankował do tego rydwanu dosłownie paliwo, także gnacie, macie swój cel i dużo się dzieje, także w pracy jest energicznie, a w miłości u bliźniąt, a w miłości tak, osoby samotne nikogo totalnie nie poznają, w ogóle nie ma waszej energii nikogo, bo jest arcykapłanka. Osoby w związku też nie jest za bardzo to taki jakiś yy, czas, tydzień pełen fajerwerek, miłości, uniesień romantyczny. Nie jest, bo arcykapłanka taka nie jest. Także ten tydzień będzie pod znakiem jakiegoś takiego spokoju w miłości, no a osób samotnych, no to totalnie antymiłosny, <laughs> tak? Kapłanka zupełnie czym innym się zajmuje, chyba miłością bardziej własną niż miłością do kogoś. Także nawet gdyby to było, chodziło o troszczyć się, kochać zwierzęta, czy cokolwiek, to ona i tak najpierw myśli o sobie. Taka jest kapłanka, totalnie inna niż cesarzowa. Dlatego ja, bliźnięta, życzę naprawdę was, wam, kochani, cudownego tygodnia, także wam się szczęściło, żebyście tutaj w tym tygodniu osiągnęli to, na czym wam bardzo zależy i wyrzucili to, co wam nie, nie służy, nie, nie jest dobre, niepotrzebne w ogóle w waszym życiu. No i czas na przykład się tego pozbyć. Trzymajcie się, dziękuję na TikToku za serduszka i komentarze, a na YouTube dziękuję dla Was za lajki i komentarze. Buziaczki, pa pa!